Cześć! Z tej strony Ola, szydelkarnia.pl, a dzisiaj będziemy robić gofry w kształcie serca. Piękne, ładne, proste i potrzeba naprawdę mało składników, a do tego nie tuczą, więc zobaczmy, co będzie nam dzisiaj potrzebne. Dzisiaj potrzebujemy szydełko, u mnie jest to szydełko dość standardowo jak na tym kanale, czyli 3,5 mm. Do tego oczywiście włóczka, moja już jest zaczęta. I co to jest za włóczka? Jak zawsze oczywiście w opisie tego filmiku macie też podany numer tego koloru. Do tego oczywiście ostre nożyczki i igła. I tak naprawdę dzisiaj to już wszystko, bo nie potrzebujemy żadnego wypełnienia, więc tyle. Więc możemy zaczynać. Ok, zaczynamy od łańcuszka. Gofry są na tyle łatwe, że nie trzeba nawet umieć tutaj żadnego magic ringa. Zaczynamy od ostrości i zaczynamy od pierwszej pętelki. Hop. Wkładamy szydełeczko i robimy łącznie 17, ale jakby to rozdzielić, to robimy 15 oczek łańcuszka plus 2, bo będziemy całe gofry tutaj tworzyć słupkami. Więc tak jak mówiłam, 15 plus 2, czyli łącznie 17 oczek łańcuszka. Ok, i 17 u mnie to oczko. I tak jak mówiłam, będziemy robić słupkami, więc omijamy pierwsze oczko, omijamy też drugie oczko i wbijamy się dopiero w trzecie, czyli narzut, wbijam, narzut, wyciągam, mam 3 nitki, narzut przez 2 i narzut przez 2. I w kolejnych oczkach robimy tak samo, czyli łącznie w tym rzędzie powinno nam wyjść 15 słupków. Tak, bo robiliśmy 15, dodaliśmy dwa oczka i te dwa oczka robią nam tutaj za oczka takie brzegowe, czyli jakby za wysokość całego tego rzędu. No stąd też do przerobienia zostaje nam tylko 15 oczek, więc powstaje nam 15 słupków, więc spotykamy się już tutaj na końcu tego rzędu. Ja po prostu troszkę przyspieszę, ale nie bójcie się, nic nie ucieka.
I ostatni słupek. Hop, hop i mamy. I teraz to był jedyny normalny rząd, jeśli można to tak nazwać. Robię dwa oczka łańcuszka, czyli raz, dwa, odwracam robótkę. I teraz zaczynam właśnie tworzyć tą strukturę gofra. Ona wbrew pozorom nie jest aż taka trudna, ale trzeba jednak tutaj wejść i troszkę się skupić. Będziemy robić zwykłe słupki oraz słupki tak zwane reliefowe, czyli wtedy nie będziemy chwytać za oczka, tylko jakby za nóżkę słupka. Oczywiście wszystko pokażę. I teraz tak, dwa pierwsze oczka to są zwykłe słupki, czyli hop, w pierwsze normalnie, pierwszy słupek, hop, drugi słupek też normalnie. I teraz trzeci słupek to już będzie słupek reliefowy. I tutaj mamy dwa przerobione, czyli nad tymi z poprzedniego rzędu. I teraz tak, robię normalnie narzut, ale nie wbijam się w kolejne oczko, tylko muszę złapać ten słupek, czyli wkładam szydełko pod ten słupek. Teraz robię narzut kolejny, tak jak jest to normalnie w słupku. Wyjmuję spod tego słupka narzut przez dwa i narzut przez dwa i zobaczcie, on trzyma się jakby tego słupka z poprzedniego rzędu. I teraz kolejne dwa to znowu są zwykłe słupki, więc musimy ominąć to oczko, które było na wysokości tego słupka, który właśnie złapaliśmy, czyli hop, kolejne oczko, raz, słupek, następne znowu zwykły słupek, hop i kolejny, czyli trzeci to znowu jest reliefowy, czyli patrzymy, że nad tymi zrobiliśmy, więc ten musimy chwytać. I znowu od tyłu wkładamy, hop, hop, hop i hop, i hop i znowu. I tak do końca rzędu. Ostatni będzie reliefowy, tak? Czyli znowu teraz robię dwa zwykłe, później reliefowy, później dwa zwykłe, reliefowy i pewnie za chwilę mamy koniec rzędu. Zobaczcie, z tej strony to wygląda tak, czyli tutaj on jest jakby chwycony, czyli on jest tutaj w środku, ale tak naprawdę to z tej strony będzie nam się tworzyła ta struktura właśnie tego gofra, więc tutaj przerabiamy do końca rzędu i tam się też spotykamy, bo kolejny rząd będzie już wyglądał troszkę inaczej. Tak jak mówiłam, ostatni to też jest reliefowy, czyli chwytam go, hop, robię w górę słupek I wiem, że to jest ostatni, już dalej nic nie ma, więc teraz robię dwa oczka łańcuszka, raz i dwa i odwracam robótkę. I teraz kolejny rząd muszę zrobić w taki sposób, aby te, które wystają, dalej tutaj wystawały, a te, które są jakby wklęsłe tutaj, to są te reliefowe, one też były tutaj wklęsłe, czyli jakby musimy powtórzyć ten widok, który jest tutaj. I teraz będziemy robić odwrotnie, czyli na przemian wcześniej było, że były dwa zwykłe i reliefowy, dwa zwykłe, reliefowy, tutaj będzie odwrotnie, czyli będzie zwykły, dwa reliefowe, zwykły, dwa reliefowe, zwykły, dwa reliefowe. Oczywiście pokażę. Czyli pierwsze robimy normalny słupek, hop i mamy. I teraz mamy te dwa wystające, więc chwytamy je, czyli pierwszy relief, hop i kolejny też relief, czyli kolejny słupek, znowu chwytam. Hop. Mam. I teraz kolejny jest zwykły, a kolejne dwa znowu reliefowe, czyli znowu pod spodem. Zobaczcie, to jest bardzo powtarzalne, trzeba tylko sobie tutaj pamiętać i nauczyć się tutaj. Myślę, że dużo do nauki nie ma przy reliefach, po prostu się troszkę inaczej to chwyta. Więc znowu kolejny jest znowu zwykły i kolejne reliefowy, więc ja tutaj troszkę przyspieszę, bo budowa dalej jest dokładnie ta sama, którą już tutaj pokazałam. Oczywiście pokażę, kiedy będziemy zmieniać kształt, żeby wyszło nam serduszko, bo jak będziemy powtarzać teraz to, co mamy, no to wyjdzie nam kształt prostokątu, jeżeli będziemy chcieli dalej cały czas tak robić, więc spokojnie, zaraz Wam powiem, ile rzędów robimy. Teraz przerabiamy tutaj do końca, tak jak mówiłam. Ok, mamy to i teraz jakby, zobaczcie, z tej strony, jak sobie popatrzymy, to rośnie nam właśnie już kształt gofra. Widzicie to? To są te oczka, które zostały wypchnięte przez te reliefy, a tutaj są te, które były zwykłe, wystające to są reliefy z poprzedniego rzędu i tak będziemy to powtarzać, żeby nam tu pięknie to urosło. Więc teraz tak, teraz robimy jeden rząd w tą stronę, drugi rząd w tą stronę, to mamy dwa całe rzędy i później kawałek tylko, ale ja oczywiście Wam powiem, kiedy to będzie, żeby tu się wszystko zgadzało. Więc tak jak mówiłam, robimy dwa całe rzędy, czyli znowu tutaj robimy ten, który jest dwa zwykłe relief, dwa zwykłe relief, dwa zwykłe relief, odwracamy, mamy wtedy zwykły dwa reliefy, zwykłe dwa reliefy, zwykłe dwa reliefy i tam się też spotykamy. Czyli przerabiamy dwa rzędy, dokładnie takie, jakie już pokazywałam, tak? Zobaczcie, dwa pierwsze oczka robię zwykłymi słupkami, hop, a trzecie to jest reliefowy, tak? Więc spotykamy się na końcu nie tego, tylko tego kolejnego rzędu, tam gdzie na przemian robimy zwykły słupek z dwoma reliefami, tak? Myślę, że to już nie będzie takie straszne, bo pokazałam obydwa rzędy, jak one wyglądają i jak się je buduje, więc tutaj nie ma czego się bać, po troszku sobie tworzycie, tak żeby Wam wychodził po prostu ten wzór gofrowy taki. Więc ja tutaj zaraz wyskakuję i spotykamy się na końcu kolejnego rzędu. Ok, zobaczcie, tak jak mówiłam, przerobiłam dwa rzędy i teraz ten kolejny rząd będzie krótszy, no bo chcemy uzyskać serce. Wbrew pozorom będziemy tak na nie patrzeć i ono na początku będzie takie lekko kwadratowe, ale później zrobimy z niego lekko takie już zaokrąglone, żeby było ładniejsze. Zobaczcie, i teraz tak, przerabiam normalnie, w sensie tak jak wcześniej, żeby powstawał mi wzór gofra. Hop. I teraz trzecie łapię. Tu Wam pokażę dokładnie, dokąd robimy. Dokładnie robimy do tego słupka, czyli jeszcze dwie sekwencje tutaj te gofrowe. Hop, jeden zwykły, drugi zwykły, trzeci. Hop, relief i znowu jeden zwykły, drugi zwykły i trzeci relief. I to jest tutaj już nasz ostatni słupek w tym rzędzie. I zobaczcie, od tego momentu robię dwa oczka łańcuszka, odwracam i robię kolejny rząd. I teraz ile tych rzędów? Tutaj teraz będziemy robić jeden ten, później jeden z powrotem i kolejny już Wam pokażę, czyli robimy teraz dwa rzędy. Ten, który jest jakby naszą lewą stroną, później ten, który jest prawą stroną i tam się spotykamy, czyli jakby można powiedzieć, że znowu za dwa rzędy, tyle że te rzędy są już dużo, dużo krótsze i robi się je po prostu szybciej, więc ja tutaj praktycznie mogę sobie wziąć na przyspieszenie, żebyście widzieli, że ja faktycznie też je tworzę tutaj, więc robimy i spotykamy się na końcu kolejnego rzędu. Nie na końcu tego, tylko tego z prawej strony. Ok, mamy zrobione i teraz, uwaga, teraz kolejny rząd Będziemy robić nieco inaczej. Dlaczego? Ponieważ musimy jakby stworzyć sobie jeszcze jeden rząd z tej strony, ale on już nie będzie wyglądał dokładnie tak jak ten, bo tutaj robiliśmy słupkami, a będziemy robić teraz cały rząd musimy zrobić półsłupkami, tak żeby nam się tutaj, no można powiedzieć, troszkę inaczej tutaj to ułożyło niż jest, bo jak zrobimy słupkami, to będzie to za wysoko, a nie chcemy, żeby to było za wysoko, chcemy, żeby wyglądało, no, ładnie. Więc robimy oczko łańcuszka, odwracamy i teraz uwaga, robimy wszystko tak jak wcześniej, tyle że z półsłupkami, a nie słupkami. Zobaczcie, biorę i słupeczek, i półsłupeczek, przepraszam. Kolejny biorę i półsłupeczek. Widzicie to? I kolejne oczko, półsłupeczek i kolejne półsłupeczek. Po prostu wszystko chwytam tak jak trzeba, tyle że zamiast, no coś mi się źle wbiło, zamiast słupków robię półsłupki, tak? Dzięki temu powstaje mi taki rząd, jaki jest mi tutaj potrzebny. Muszę pamiętać, żeby omijać odpowiednie oczka tutaj. Tak, zobaczcie, hop, tu jest hop, więc tu mam. I ostatnie dwa to też są reliefki tutaj. Hop. Normalnie reliefów nie robimy półsłupkami, no bo jak widać, one po stworzeniu praktycznie ich nie widać, a chodziło nam tutaj o zakończenie tego rzędu, żebyśmy mogli ładnie zacząć ten rząd taki dookoła, tak? Bo teraz już jak sobie popatrzymy, mamy zrobione całe nasze serce. I teraz zaczniemy przerabiać całość dookoła. Więc robimy oczko łańcuszka, odwracam i lecimy z tej strony pięknie. W jaki sposób? I teraz te miejsca tutaj u góry jakby naszego serca będą wyglądały inaczej niż pozostałe. Dlaczego? Ponieważ chcemy tutaj lekko zaokrąglić, więc tutaj stworzymy różne formy w rzędzie, tak żeby po prostu zmienił nam się lekko kształt. Więc teraz tak, pierwsze oczko jakie robię, to jest półsłupek. Drugie oczko jakie robię, to jest półsłupek nawijany. Hop. Kolejne to też półsłupek nawijany. Hop. Kolejne trzy to są słupki, czyli hop, hop, pierwszy słupek, drugi słupek i trzeci słupek. I do końca zostają nam trzy oczka, więc mamy półsłupek. No ostrość, coś tutaj ucieka. Półsłupek nawijany, półsłupek nawijany.
I zwykły półsłupek w ostatnim oczku, tak? Tego nie widać tak dobrze, to powstanie nam jakby później będzie to bardziej widoczne, więc się nie przejmujemy. Oczywiście tutaj było łatwo, bo są piękne oczka. Tutaj będzie troszkę trudniej, bo też musimy dokładnie zrobić tak samo, czyli półsłupek, dwa półsłupki nawijane, trzy słupki, dwa półsłupki nawijane i półsłupek. Ale mamy tutaj brzeg robótki, więc troszkę, jak ja to zawsze mówię, trzeba lecieć na czuja. Więc ja tutaj przerobię i tutaj wiadomo, znowu jest brzeg, więc tutaj też można powiedzieć, lecimy na czujka, czyli wszędzie, gdzie jest możliwe, robimy półsłupeczki, tak? Cały brzeg oprócz tych naszych momentów jest robiony półsłupkami, więc tak sobie ustalić, żeby nie były za rzadko, bo jak będą za rzadko, to będzie nam się tutaj zmieniał brzydko kształt. Na luźno, nie ściskamy ich za mocno, tak? Wiadomo, tam gdzie są oczka jest łatwiej, tam gdzie nie ma. O, tutaj sobie tak na środku jeszcze się wbije. O, zobaczcie, pod jakąś nitkę. No i tutaj wiadomo, mamy oczka, bo to jest góra tego rzędu, który został ominięty wcześniej, nie? Hop, hop, hop. I ostatnie. I zaczynamy znowu ten rząd, znaczy tą ściankę, bo to nie jest cały rząd, gdzie robimy, tak jak mówiłam wcześniej, na przemian. Czyli zaczynamy półsłupkiem, obok będzie półsłupek nawijany. Musimy sobie patrzeć, żeby starczyło nam miejsca. Kolejny to też jest półsłupek nawijany. Hop. Teraz mamy trzy słupki i może być tak, że dwa z nich będą na przykład w jednym oczku. Zobaczcie tutaj, bo jak sobie policzę, to mam jeszcze słupek, słupek, półsłupek nawijany, półsłupek nawijany i półsłupek, więc no, chcąc czy nie chcąc, gdzieś muszą być dwa, więc ja wybiorę, że tu będą dwa w tym oczku. Oczku, które nie jest oczkiem, tylko przestrzenią bardziej. Hop, kolejny słupek, to już mamy trzeci i teraz półsłupek nawijany, on też tutaj się zmieści razem z tym słupkiem, bo inaczej nie da rady. Kolejny półsłupek nawijany i na końcu półsłupek też wciśnięty. Zobaczcie. I mamy wszystko to, co było tutaj, tyle że niektóre formy są po dwie w danej przestrzeni, ponieważ tutaj nie mamy oczek, więc nie ma jak inaczej. No i zaczynamy ściankę. Została nam ta ścianka i ta ścianka. Chcemy, żeby one były też przerobione taką samą liczbą półsłupków. Najłatwiej liczymy teraz od tego momentu do tego momentu liczymy, ile nam wyjdzie, tak? I wtedy dzięki temu będziemy wiedzieć, ile musimy zrobić ich tutaj. No bo tutaj znowu nie ma oczek, tylko znowu jest ten brzeg taki, który utrudnia nam życie. Więc lecimy. Mamy raz. Specjalnie będę liczyła, żebyście wiedzieli, ile tutaj mi się tworzy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tą nitkę można sobie tutaj ułożyć, zobaczcie. 12, 13, 14 i 15, czyli dokładnie tyle, ile było słupków w pierwszym naszym rzędzie. I teraz wiem, że odtąd dotąd też muszę zrobić 15 półsłupków, żeby po prostu wszystko mi się tutaj zgadzało, żeby ten brzeg nie był za krótki. Więc w pierwszej przestrzeni od razu sobie zrobię 2. I tutaj kombinujemy. Ja tu troszkę przyspieszę. Cały czas liczę oczywiście, ile mam. Mam na ten moment 4, więc spotykamy się tutaj na końcu już tej ścianki. Hop, mam 15. Teraz biorę, wbijam się w pierwsze oczko, które mi tutaj powstało, robię oczko ścisłe, hop, i w tym momencie robię drugie takie serce. Czyli cofacie się, robicie drugie takie serce, ja już mam obydwa i zobaczcie, od tego pierwszego w tym momencie odcinam nitkę, czyli po tym oczku ścisłym robię jeszcze oczko łańcuszka, wtedy mocno ściskam, odcinam nitkę, wyjmuję w górę tutaj szydełkiem, ale przy drugim robię już troszkę inaczej. W sensie też muszę odciąć nitkę, bo jest mi potrzebna do przyszycia, ale zostawiam jej dużo, dużo więcej niż przy tej pierwszej części. No bo dlaczego zrobiłam dwa? To jest bardzo ważne pytanie, ponieważ wzór gofra, tak będzie najłatwiej, powstaje tylko z jednej strony. Z drugiej strony, jak wiemy, ten wzór nie powstaje. Dlatego połączymy obydwie części i dzięki temu będziemy mieli piękny, dwustronny gofer, tak to już powiedzmy gofer, albo dwustronne gofry, bo to w zależności ile będziecie tego robić. No i będzie to w ogóle wyglądało dużo, dużo łatwiej. Dzięki temu nie będzie też się tak zwijało. Więc od tej pierwszej części, przy tej pierwszej części zostawiamy króciutką nitkę, a przy tej drugiej zostawiamy dużo, dużo dłuższą, bo ona nam się przyda dosłownie do zszycia, bo będziemy tutaj używać właśnie igły, a nie szydełka. I tak jak mówiłam, tutaj mamy na końcu, robimy oczko łańcuszka jeszcze jedno i dopiero wyciągamy tą niteczkę. Hop, ściągam, ściągam, żeby tu było wszystko ładnie widać. Zrobił się taki mały supełek i teraz biorę, nawlekam Hop. Mam. I dokładam dokładnie tak samo, tak? Czyli mamy, odwracam tą na drugą stronę i dlatego też właśnie mówiłam, żeby było, że tak ważne jest to, aby w obydwu miejscach, zarówno tu i tu, jak tu i tu, było tyle samo oczek, ponieważ teraz będziemy je łączyć. No i gdyby było ich nierówno, to byłoby to niewygodne, trzeba byłoby robić dwa razy w danym oczku i tak dalej, i tak dalej. A tak mamy równą ilość, tutaj pewnie też powstała w miarę równa, więc zszywamy. Ja oczywiście robię to lewą ręką, bo jestem leworęczna, ale Wy możecie robić prawą ręką. Wiadomo, ja tu niczego nie zabraniam. W jaki sposób zszywamy? Zaczynamy sobie łączyć. I teraz tak, wbijamy się w pierwsze oczko pod spód. Hop, tak żeby nam tutaj się ładnie wszystko ułożyło. No na początku pewnie będzie się troszkę bardziej plątała. Warto sobie wtedy bardziej tutaj ściągnąć na igle, żeby nie przeszkadzało nam. I teraz będziemy łączyć igłą tylko te wewnętrzne oczka, czyli te, które są jakby do siebie, tak? Zobaczcie, jestem pod tym oczkiem, więc z drugiej części biorę, oczywiście sprawdzam, żeby to było równiutko tutaj, jak najrówniej, biorę też tylko to oczko, zobaczcie, od środka do zewnątrz. Hop. I mam. I znowu, i teraz tak, albo mogę na zewnątrz to robić, czyli że będę łączyła zazwyczaj w taki sposób, tak? Albo od środka, czyli że biorę od środka na zewnątrz, od środka na zewnątrz. Przy jednym i drugim powstaje po prostu ciut inny wzór i to jest jedyna różnica, tak? Zszywacie dokładnie tak samo, bo zszywacie zawsze za te środkowe nitki, nie łapicie innych, dzięki temu powstaje piękny wzór. I co? Łączymy. Spotykamy się już na końcu. Jeżeli widzicie, że na jednej ściance zostało więcej niż na drugiej, no to łączycie tak, aby na przykład dane oczko połączyć dwa razy z tym z drugiej ścianki, ale myślę, że tutaj nie powinno być tego problemu, bo liczyliśmy liczbę tych oczek właśnie po to, żeby nam tutaj nie uprzykrzały życia przy zszywaniu. Więc łączymy sobie pięknie te dwie części goferków i zaraz się spotykamy. Ok, gdy mamy już zszyte, zobaczcie, wychodzi mi już tylko tutaj nitka, wszystkie pozostałe nitki schowałam w środku w trakcie zszywania, no to musimy tą pojedynczą nitkę także schować. No ona się sama nie zawiąże, sama się nie schowa, więc wbijam się w środek pomiędzy obydwie części, tak żeby ona nigdzie się nie przyczepiła. I teraz wbijam się gdzieś przy najbliższym reliefie, na przykład tutaj, Przeciągam ostrożnie, nie za mocno. I teraz jakby przeszywam sobie ją tutaj, czyli zobaczcie, ona wychodzi sobie tędy, wbijam ją troszkę inaczej i lecę dalej. Znowu tak, żeby nie przyszyć się do żadnej z części. Hop, ciągnę sobie. Ona już teraz jest tutaj zahaczona, mimo tego, że tego nie widać. Tutaj robię sobie mały supełek. W jaki sposób? Zobaczcie. Ona wychodzi w jednym miejscu, wbijam się w to miejsce, przechodzę sobie pod tą najbliższą nitką, zawijam sobie nitkę roboczą pod nią, przeciągam igłę i ściągam. Zobaczcie, robi się supełek w tym miejscu. Teraz wbijam się w to pierwsze miejsce i lecę sobie gdzieś dalej znowu tą igiełką. Hop. Jednocześnie ściągając sobie nie za mocno tutaj, żeby mi się kształt nie zmienił. I tak, tu mamy przywiązaną nitkę, a ona sobie tutaj spokojnie wychodzi. Oczywiście tu też mogę ją jeszcze wbić tak, żeby się jakby troszkę przyszyła. Na przykład pod te nitki. I dopiero wychodzę sobie gdzieś tutaj dalej. I dopiero teraz, jak wiem, że ta nitka jest już przyczepiona w dwóch, trzech miejscach, dopiero ją naprężam. Hop, odcinam i teraz ona już się nam tutaj nie spruje. Zobaczcie, tak jak mówiłam, brałam tutaj pod tylną nitkę, tak od środka do zewnątrz. Tutaj mam drugi, który zszywałam troszkę inaczej, ale po ostatecznym jakby zszyciu w całości nie widać praktycznie różnicy. Można sobie zrobić oczywiście hop i jeszcze tutaj dwa i mieć takie, w ogóle złączyć to jeszcze ze sobą i mieć taki wielki stworzony z serduszek gofr. Więc można sobie tutaj dowolnie tworzyć. Oczywiście można też troszkę inny kolor wziąć. To już w zależności od tego. Wiem, że gofry można ze wszystkiego robić. Widziałam zielone gofry też, więc wiecie. Ok, mam nadzieję, że dzisiaj było łatwo, przyjemnie, że wytłumaczyłam i pokazałam, jak robić te nieszczęsne reliefy, które wiele osób straszą. A to tak naprawdę różnica tylko złapania nie za oczko, a za nóżkę słupka, więc spoko. Na końcu wrzucę Wam tutaj, tu gdzieś pewnie będzie taki ekran, nie ekran, tylko filmik z owocami. Tam macie możliwość, tam jest tutorial na zrobienie malin, borówek czy jagód, no i gruszek. No gruszki nie wsadzicie, wiadomo, tutaj na tego gofra, ale maliny i borówki jak najbardziej, więc możecie sobie dorobić, doszyć i stworzyć pięknego, smacznego gofra. No smacznego to może nie, ale smacznie wyglądającego.
Więc mam nadzieję, oczywiście gdyby były jakiekolwiek problemy, to jak zawsze komentarze do Waszej dyspozycji oraz social media, czyli Instagram, Facebook, TikTok. Wszędzie jestem, wszędzie odpisuję. Może to potrwać na przykład dzień lub dwa, ale jednak zawsze coś tam, jak nie serduszko, to coś odpiszę. Zresztą ci, co są już nie od dzisiaj na moim kanale, wiedzą, że jestem aktywna i faktycznie reaguję na te Wasze komentarze. A na ten moment oczywiście będę wdzięczna oczywiście za łapeczkę w górę, subskrypcję kanału i dzwoneczek. Po co ten dzwoneczek? Dzwoneczek po naciśnięciu będzie powiadamiał Was o nowych filmikach, zarówno tych tutorialowych, jak i o shortsach, które tutaj też regularnie się pojawiają. Będę wdzięczna oczywiście za oznaczanie, jak już zrobicie te piękne goferki w kształcie serca. Pamiętajcie, że jeżeli nie chcecie, żeby on był w kształcie serca, to po prostu wszystkie te rzędy robicie w całości aż dotąd i wtedy on wychodzi taki piękny, zobaczcie, kwadratowy, więc albo taki, nie no, jak zrobicie taki, to wyjdzie piękny kwadracik i też będą fajne goferki. Na dole oczywiście jest dodatkowo jeszcze serce, które pomaga wspierać mój kanał, tak żebym mogła nagrywać jeszcze lepsze filmiki dla Was. A na ten moment życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pa!